Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu szanownemu. Dzisiaj, a z Państwa perspektywy wczoraj, 28 sierpnia 2025 roku, podczas treningu przed pokazami lotniczymi w Radomiu, znanymi jako Radom Air Show, doszło do katastrofy samolotu F-16 wchodzącego w skład polskiego zespołu pokazowego Tiger Demo Team. Samolot podczas treningu uderzył w pas radomskiego lotniska i stanął w ogniu. Za sterami samolotu siedział doświadczony lotnik, major pilot Maciej „SLAB” Krakowian. Major Krakowian był absolwentem amerykańskiej United States Air Force Academy, na której uczył się w latach 2008-2012, gdzie uzyskał odpowiednik polskiego licencjatu. Następnie w latach 2014-2016 uczęszczał na studia na Poznańskim Uniwersytecie imieniem Adama Mickiewicza, gdzie studiował stosunki międzynarodowe i bezpieczeństwo narodowe. W 2012 roku ukończył kurs oficerski w Wyższej Szkole Oficerskiej Sił Powietrznych w Dęblinie, gdzie wcześniej uczęszczał do liceum lotniczego. Po zakończeniu studiów w Stanach Zjednoczonych i Poznaniu podjął studia podyplomowe z zakresu bezpieczeństwa wewnętrznego na Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Do Wojska Polskiego wstąpił w maju 2008 roku. W 2012 roku został awansowany do stopnia podporucznika. W sierpniu 2016 roku został awansowany do stopnia porucznika. Następnie w sierpniu 2018 roku został kapitanem. Promocję na stopień majora otrzymał w styczniu 2025 roku. Od 2014 roku major pilot Krakowian był pilotem samolotów wielozadaniowych z napędem odrzutowym F-16. Szkolenie na samolotach F-16 przechodził m.in. w Arizonie.
W ostatnim czasie Krakowian był pilotem w 31. Bazie Lotnictwa Taktycznego imienia kapitana pilota Franciszka Jacha w Poznaniu Krzesinach. Major Krakowian był instruktorem, służył w 6. Eskadrze Lotniczej i wielokrotnie udzielał się w mediach, propagując w ten sposób lotnictwo oraz zachęcając młodych ludzi do wybierania kariery lotniczej. Był liderem F-16 Tiger Demo Team Poland. W ostatnich tygodniach pilot został odznaczony prestiżową nagrodą As the Crow Flies Trophy, którą odebrał podczas międzynarodowych pokazów lotniczych Royal International Air Tattoo 2025 w Wielkiej Brytanii. Są to największe pokazy lotnicze na świecie, a sama nagroda jest bardzo prestiżowa. Nagroda ta została mu przyznana za solowy pokaz, który został przez niego wykonany podczas tych pokazów lotniczych. W trakcie pokazów w Wielkiej Brytanii pilot wykonał 4 loty, 3 pokazowe oraz 1 lot treningowy. W momencie odbierania nagrody major Krakowian miał na swoim koncie 1400 godzin nalotu ogólnego, w tym 1200 godzin wylatanych na samolocie F-16. Okoliczności jego śmierci, jak również powody, dla których doszło do tej katastrofy, nie są obecnie znane, ale na podstawie dostępnych i pojawiających się w internecie nagrań oraz relacji świadków, samolot pilotowany przez majora Krakowiana, cytując portal Echo Dnia. Samolot F-16 z zespołu Tiger Demo zapikował nad pasem, nie podniósł się, tylko uderzył w ziemię. Ostatnie chwile zostały uwiecznione na nagraniach zaprezentowanych w sieci. Natomiast po tym, jak samolot uderzył o pas startowy, rozpoczęła się akcja ratunkowa, jednakże nie udało się uratować lotnika, który zginął wraz ze swoim samolotem. Lot, podczas którego poległ major Krakowian, był treningiem przed tegorocznymi pokazami Air Show Radom, które w związku z katastrofą, z tego co wiem, w momencie przygotowania tego materiału zostały odwołane. Air Show miał odbyć się w najbliższy weekend i według pierwotnych zapowiedzi do Radomia miało przybyć dziesiątki tysięcy ludzi. W programie wydarzenia zapowiedziane były pokazy polskich F-16, brytyjskiego zespołu Red Arrows, greckiego F-16 Zeus, a także przeloty myśliwców Eurofighter i Rafale. Oprócz tego przewidziane były inne atrakcje.
a także oficjalne pożegnanie samolotów Su-22. Ze swojej strony mogę dodać, że podczas pobytu w Dęblinie w czerwcu tego roku byłem świadkiem treningu przed pokazami, które odbywały się w Dęblinie z okazji stulecia Lotniczej Akademii Wojskowej. Pojawił się samolot F-16. Trening pilota samolotu F-16 obejmował liczne niskie przeloty, schodzenie do przelotu prawie że nad pasem. Prawdopodobnie, bo nie mam takiej pewności, obserwowałem wówczas majora Krakowiana, który naprawdę po mistrzowsku prowadził wówczas F-16, a stojąc przed hotelem Ikar, kto ma wiedzieć, ten wie, gdzie to jest, niejednokrotnie miałem wrażenie, że <laughs> już za chwilę, już za momencik może wydarzyć się coś bardzo złego, bo F-16 schodził wówczas naprawdę bardzo dynamicznie, tylko po to, by po chwili poderwać się nieomalże pionowo w górę. No i świadczy to tylko o wielkim kunszcie tego pilota. Na podstawie tego, co widać na nagraniach, które pojawiły się w internecie, można odnieść wrażenie, że minimalnie za późno rozpoczęło się wyprowadzanie samolotu do lotu poziomego, ale przyczyny wypadku będzie badała Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych i to ona wskaże, czy nieszczęście, jakie miało miejsce w Radomiu, to kwestia błędu pilota, czy może jakiejś usterki technicznej. Podobnie wyglądała katastrofa samolotu M-346, który rozbił się podczas treningu przed pokazami w Gdyni. Wówczas zginął instruktor z Dęblina, major pilot Robert Killer Jeł. Podobnie jak w Radomiu, pilot do końca starał się wyprowadzić samolot, nie podejmował próby katapultowania się. Również major Jeł miał bardzo duży nalot na samolotach Bielik, na których miał w chwili wypadku wylatanych ponad 2000 godzin. Nie będę ukrywał, że wszelkiego rodzaju wypadki, w tym także śmiertelne, są nieodzowną częścią lotnictwa. Tak długo jak istnieje człowiek i człowiek tak długo jak chce latać, bądź tak długo jak posyła w niebo jakiekolwiek obiekty latające, będą zdarzały się również wypadki śmiertelne. Natomiast Tiger Demo Team to oficjalny zespół pokazowy zorganizowany w ramach Polskich Sił Powietrznych, którego zadaniem jest wykonywanie lotów na samolotach wielozadaniowych F-16 podczas pokazów lotniczych. Jednym z elementów działalności lotnictwa wojskowego w czasie pokoju jest szkolenie personelu latającego właśnie do wykonywania lotów pokazowych między innymi, których różne elementy są wykorzystywane później podczas działań bojowych i takie ekstremalne latanie pokazowe zawsze stanowiło jedną z form przygotowania pilotów do prowadzenia działań bojowych w warunkach konfliktu zbrojnego.
Stąd też organizowanie grup akrobatycznych, takich jak Biało-Czerwone Iskry czy Fulcrum Drivers Demo Team, jest jednym z elementów wyszkolenia personelu latającego w siłach powietrznych. Tłumaczę, bo pamiętam, jak po śmierci majora Jeła pojawiały się także na tym kanale komentarze, że samoloty wojskowe nie powinny być wykorzystywane do udziału w pokazach lotniczych. No i muszę przyznać, że takie komentarze uważam, że były wówczas nie na miejscu, ale postanowiłem, że wyjaśnię teraz sprawę dość dobitnie, bo widzę, że w polskim internecie znowu zaroiło się od geniuszy, specjalistów od wszystkiego, którzy znają temat lepiej niż ja. Oprócz przygotowania pilotów i doskonalenia ich umiejętności w szczególnie ekstremalnych lotach, organizowanie takich grup jest również elementem propagandy lotnictwa, która ma na celu propagować lotnictwo wojskowe jako rodzaj sił zbrojnych wśród społeczeństwa. W przypadku polskiego Tiger Demo Team jest to pierwszy przypadek tego typu i miejmy nadzieję, że nie doprowadzi on do zawieszenia istnienia tej grupy, podobnie jak miało to miejsce w przypadku Bielik Demo Team po tragicznej śmierci majora pilota Roberta Jeła. Sam Tiger Demo Team jest jednym z najlepszych zespołów tego typu na świecie, który lata na samolotach F-16. Wyrazem tego była nagroda, jaką odebrał podczas RIAT 2025 major pilot Krakowian. Udział zespołu w pokazach w Radomiu miał być częścią trasy z okazji dziesięciolecia tej grupy. Lotnicy z Tiger Demo Team do Radomia przylecieli z pokazów we Francji, a po Radomiu mieli lecieć do Grecji, potem do Belgii i Portugalii. Natomiast nie będę ukrywał, że w obecnej sytuacji, gdy Polska przymierzała się do przeprowadzenia modernizacji posiadanej floty samolotów F-16, po utracie samolotu tego typu, należałoby rozważyć dokonanie zakupu kolejnych samolotów F-16, chociażby w imię uzupełnienia tej straty, i byłoby to moim zdaniem chyba najlepsze uhonorowanie zmarłego majora pilota Krakowiana. Zresztą o tym, że na pewno nie zaszkodziłoby dokupić samolotów F-16 dla polskiego lotnictwa wojskowego, na kanale mówiłem wielokrotnie i teraz mogę się w tym temacie tylko powtórzyć. Nie będę również ukrywał, że wydarzenie, które miało miejsce w dniu Święta Lotnictwa Polskiego, znacząco zmieniło moje plany na ostatnie dni tegorocznych wakacji, ponieważ po wielu latach zamierzałem się wybrać do Radomia, jak to się mówi incognito, nie jako jakiś wystawca czy ktoś, kto chce się tam promować, ale jako zwykły widz.
Cóż, najwyraźniej nie było mi dane, a nawet jeśli te pokazy by się odbyły, bo z tego co wiem nie zostały one jeszcze oficjalnie odwołane, to uważam, że raczej byłoby to nie na miejscu. Natomiast Air Show w Radomiu od lat budziło wiele kontrowersji. Z jednej strony wskazywano na to, że organizatorzy nie zawsze są przygotowani na przybycie tak dużej liczby gości i pewne kwestie organizacyjne wymagały dopracowania. Z drugiej strony, na krótko przed pojawieniem się informacji o śmierci polskiego pilota i zniszczeniu samolotu F-16 przeznaczonego do udziału w tych pokazach, dotarły do mnie dość zaskakujące informacje o niektórych działaniach podejmowanych przez organizatorów. Nie będę tutaj rozwijał tego wątku, bo obawiam się, że mógłbym oddać tym rozwinięciem tego wątku pewnym ludziom niedźwiedzią przysługę, a tego bym nie chciał. Natomiast to wszystko, co dzieje się wokół Air Show Radom, pokazuje, że jak zaczniemy się baczniej pewnym sprawom przyglądać, to często wychodzi na jaw, że to, co wygląda na pierwszy rzut oka bardzo pięknie, no nie zawsze takie jest. Niektórzy piszą w internecie, że mamy smutne święto lotnictwa w tym roku. Tak, smutne, ale również pokazujące, w jakim stanie po ponad 30 latach wolnej Polski jest polskie lotnictwo. Polskie lotnictwo, które poza pamiętającymi czasy transformacji ustrojowej samolotami szkolnymi i transportowymi nie posiada na stanie żadnego statku powietrznego produkowanego w Polsce, jeśli nie liczyć śmigłowców SW-4 Puszczyk. Polskie lotnictwo, które dokonuje zakupu samolotów FA-50 w zubożonej wersji, bo na skutek braku odpowiedniej polityki sprzętowej w sytuacji zagrożenia wojennego samoloty są potrzebne na już, na wczoraj. Takich smutnych czy niepokojących rzeczy w polskim lotnictwie wojskowym od bardzo wielu lat przybywa, ale przez wiele lat było to wszystko zamiatane pod dywan. A jeżeli ktoś o pewnych rzeczach mówił, to zamykało mu się buzię przelotem samolotów F-16 i gawieć się cieszyła. Dzisiaj z mojej perspektywy, a z Państwa perspektywy wczoraj, okazało się, że również owe mityczne F-16 spadają i przyczyniają się do tego, że na ich pokładzie giną polscy piloci. A przypomnę tylko, że jeszcze niedawno takie same słowa były kierowane pod adresem samolotów MiG-29, które obecnie częściowo zostały przekazane przez Polskę na Ukrainę. Jeszcze wcześniej podobne głosy o zabijaniu pilotów padały pod adresem samolotów PZL I-23 Iryda, które miały w polskim lotnictwie wojskowym zastąpić samoloty TS-11 Iskra, ale nie zastąpiły, co przyczyniło się do tego, że dzisiaj wielkim sukcesem zakładów w Mielcu jest, by nie skłamać, wyprodukowanie elementów płatowca do samolotów F-16, które następnie montowane są w Karolinie Południowej. Dodam również, że przy okazji tego wszystkiego pojawiły się różnorodne propozycje dostarczenia Polsce samolotów w zamian za samoloty MiG-29 i tutaj była mowa chociażby o włoskich Eurofighterach, ale nic z tego nie wyszło, na zasadzie nie, bo nie. Warto też dodać, że mówiąc trochę Sienkiewiczem, MiG-29 od pewnego momentu był dla Polaków, którzy często zabierali głos na temat lotnictwa, nie mając o nim zielonego pojęcia, takim złym mzimu w zestawieniu z dobrym mzimu, jakim był F-16. Obecnie obserwuję i mam wrażenie, że nie tylko ja to obserwuję, że takim dobrym mzimu dla niektórych środowisk jest F-35 i FA-50. Tylko chciałbym tutaj zadać pytanie, jak długo to jeszcze będzie trwało. Myślę też, że warto byłoby, żeby polskie lotnictwo wojskowe miało wypracowaną wreszcie jakąś sensowną politykę sprzętową, bo sytuacje, w których będziemy tracić samoloty na skutek katastrof, zdarzały się, zdarzają i będą się zdarzać. Bo takie jest lotnictwo. Bo takie jest życie. Niestety zginął człowiek. Jego krewnym, bliskim, znajomym wyrazy głębokiego współczucia. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że do zobaczenia się z Państwem w radośniejszych okolicznościach. Zapraszam do wspierania kanału. Można to zrobić za pośrednictwem YouTube'a, Wirtualnej Kawy, Patronite'a. Linki w opisie. Zachęcam do udziału w zbiórce na silnik dla samolotu RWD-6 Żwirki i Wigury. No i może w ten sposób uda się jakoś z tego wielkiego nieszczęścia wykuć jakieś większe dobro w postaci odbudowy samolotu Żwirki i Wigury. Wszystkiego dobrego, mimo tych smutnych dzisiaj wieści. Cześć i czołem.